To są moje rzeczy z dwóch szuflad w komodzie. Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę z takim mega produktywnym jak na mnie filmem. <laughs> Dlatego, że zabiorę się za ogarnianie moich ciuchów. I to będzie mocne wyzwanie, naprawdę to będzie mocne wyzwanie. Dlatego, że ja mam tonę rzeczy i po prostu od mega dawna już się zbieram z ogarnięciem tego, tak trochę przerzucałam z miejsca na miejsce. I stwierdziłam, że jak zrobię taki filmik, to po prostu w końcu się zepnę i zabiorę za to. No, będę musiała sobie dzisiaj rozdzielić na rzeczy, które zostawię i rzeczy do wywalenia, sprzedania, jakby jeszcze zobaczę. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś tragedii, bo jest już 20:28. Wiem, idealny moment na ogarnienie <laughs> szafy, ale po prostu to jest rzecz typu teraz albo nigdy, naprawdę. Jak tego nie zrobię teraz, to następna szansa będzie za jakieś 2 miesiące. Najpierw powyjmuję sobie z komody, tak myślę, na jedną kupę zbiorę, potem dołożę te rzeczy z wieszaków. Jest to jakiś plan działania. W tej największej szufladzie ja w teorii tak, nawet się nie wysuwa, bo jak widać zrobiłam tu taki syf, że jak wyjmowałam ostatnio ciuchy, to po prostu potem tak wrzucałam je byle jak. I dlatego teraz zdecydowanie jest to moment na ogarnięcie tego wszystkiego. W każdym razie w teorii w tej największej szufladzie trzymam spodnie, sukienki, jakieś spódnice tego typu rzeczy, ale jak widać już tu mam jakieś koszule i ogółem zdecydowanie rzeczy, które nie są spodniami ani niczym takim, więc jest tu syf. Po prostu muszę wszystko walić. I w teorii w tej szufladzie trzymam koszulki i takie rzeczy na górę, to akurat jest w miarę zachowane. Tu mam jakieś spodnie. Znaczy ja tu trzymam też jakieś piżamy, tego typu rzeczy. No też jest syf, więc muszę też ogarnąć. Na łóżku mam już rzeczy, które po prostu poniewierały się po pokoju bez swojego miejsca. Jak, nie wiem, zrzuciłam z siebie, więc będę musiała to też sobie porozdzielać, bo no śmietnik jest we wszystkim po prostu, tak?
Lost in. Baby, I've been getting so lost in everything about you be flossing. Wanna be with you to the coffin. I'm lost in.
Ogółem wywaliłam rzeczy tylko z dwóch szuflad. Z dwóch szuflad w komodzie. To są moje rzeczy z dwóch szuflad w komodzie. <laughs> Ja to zaraz muszę wszystko... Matko, dobra, to mi zajmie chwilę. To jest moja piramida rzeczy z komody plus ta sterta rzeczy z całego pokoju. Ja tu mam super... <laughs> Ja nie mogę.
Ok, więc zacznę od ogarnięcia, co jest do oddania, sprzedania, a co sobie zostawiam, żeby mieć takie już w miarę tutaj kubki rozdzielone. Strasznie dużo tych rzeczy, nie wiem jak w ogóle tu siąść. To jest ciężkie, dlatego że jestem mega niezdecydowaną osobą i po prostu w sensie w takich kwestiach z ciuchami to jest tragedia, bo nie wiem, ja jestem jak, no może kiedyś ponoszę. W tych w ogóle chodziłam, nie wiem czemu teraz, i muszę je przymierzyć. Muszę je przymierzyć, dlatego że nie wiem, czy to nie są za małe. Dobra, z tymi zacznę od spytania siostry, czy je chce, jak nie, to na sprzedaż, bo są dla mnie super ciasne, a są w sumie w spoko stanie. Bo ja w nich w sumie mało od początku chyba chodziłam. Tak nie kojarzę, żebym w nich jakoś bardzo dużo chodziła. Ja w tych spodniach kiedyś ćwiczyłam, ale to było wieczność temu. <laughs> To one są zdecydowanie gdzieś do oddania. To jest w ogóle jakaś pomyłka życiowa. To znaczy ja strasznie chciałam mieć coś takiego, ale to na mnie wygląda tak źle. O, fajnie. To jest jakoś uwalone. To będzie musiało iść na sprzedaż, bo to nie jest mój rozmiar zdecydowanie. W ogóle jakby kogoś interesowały jakiekolwiek z tych rzeczy, to mogę, nie wiem, jakoś podlinkować Vinted czy coś, żeby był dostęp do tych ofert moich, jeżeli kogokolwiek to będzie obchodziło. Tak, bo myślę, że się pozbędę więcej tych rzeczy. A przynajmniej mam taką nadzieję, bo naprawdę jest źle, jak patrzę na tą stertę. Jest dosyć tragicznie. W ogóle tutaj się zaczyna moja lumpowa <laughs> przygoda. Dlatego, że miałam pewien okres chodzenia na lumpy i brania wszystkiego. No i sporo rzeczy jest takich, w których nigdy nawet nie chodziłam, naprawdę. Na przykład to. Ja w tym nigdy nie chodziłam. Nigdy. Ja w tym ani razu nie byłam. Straszne. I to mi zajmuje po prostu miejsca. I to też muszę dać gdzieś do oddania. No nie pożyło to u mnie.
To też będzie albo na sprzedaż, albo do oddania. Tak to wygląda. Takie wzorki ma. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, bo ma maluśkie, ale taka spódnica. I też ją gdzieś albo na Vinted wrzucę właśnie, albo do oddania, bo mam ją też wieczność i w niej kiedyś może trochę chodziłam, ale teraz już jest na mnie za mała, więc muszę się jej pozbyć totalnie. Nie wiem, co ona u mnie w ogóle jeszcze robi, bo naprawdę mam ją bardzo długo. Na sprzedaż. Ja tu po prostu robię wielkie bazarki moje. To jest YouTube bazarek u Agi. Dlatego, <laughs> że naprawdę tu jest trochę śmietnik. To są akurat... Ja muszę się bronić, muszę się bronić. W niektórych rzeczach chodziłam. Nie, to nie brzmi jako obrona. Jestem straszna. Kolejna oferta. To widać, że to jest z jednej fazy po prostu, jak miałam fazę na konkretne rzeczy. To tutaj są jedne spodnie, tutaj są drugie takie spodnie, luźne foski. Sprzedaż! Kolejna świetna oferta. Dziadkowy sweter. Ja... Jakby to powiedzieć? Czy ja siebie w nim widzę w ogóle? Może jednak nie sprzedaż. Czy ja go chcę zostawić? Ja no nie wiem. On jest taki gigantyczny. Tak, żeby ktoś był zainteresowany, to zapraszam serdecznie. Dobra, to są spodnie, z którymi muszę się pożegnać. Niestety, ja je bardzo lubiłam, strasznie mi się podobały te kieszonki, tu widzicie? Że jakby na przodzie są takie. Tu mam tył, żeby nie było. To jest przód. I to mi się strasznie podobało. Ale po pierwsze, to tu ta kieszeń umiera już, była zaszywana kilka razy i ciągle coś się dzieje. Jakby to nie jest rzecz, przez co trzeba wywalić, ale ma też rozwalony zamek, który się rozwala ciągle przez mój bębol. I ma rozwalony guzik, który się rozwala ciągle przez mój brzuch. I ma rozwaloną tonę rzeczy, po prostu się sypie w wielu miejscach. Rozrywa się, ma dziury i w ogóle to już jest nie ten stan. Tutaj, moi drodzy, rzecz z metką. Z metką. Ja jestem nienormalna. Ja mam rzeczy z metkami w szafie. Także jakby ktoś chciał, proszę bardzo, z Zary. Taka oto koszula. Ja pamiętam, że chyba siostra ją kupiła i ja się zgłosiłam, że byłam, że nie wiem, stwierdziłam, że spoko, będę nosić, ale jak widać, nie nosiłam.
To też będzie trzeba sprzedać. To jest kolejna rzecz z moich lumpowych przygód, która po prostu służyła mi przez jakiś czas i umarła. Także szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy ona nie była gdzieś rozerwana. Czy ona nie miała jakiegoś... Kojarzę, że miała jakieś dziury. Tylko teraz nie widzę nic oczywiście. No, jest tak mocno rozerwana. Chyba to musi iść do wywalenia. To jest kolejna rzecz z metką. To są spodnie, na których miało powstać dzieło sztuki. Znaczy miałam coś na nich namalować, ale mam jeszcze inne spodnie. To jest kolejna reklama cudownego bazaru mojego. To jest teraz, od dzisiaj mam bazar. I teraz jest reklama mojego bazaru. Czyli robiłam spodnie, na których malowałam jakieś rzeczy, obrazki. I mam takich jakieś 3 sztuki takich spodni. I to miały być kolejne. Ale tamte się nawet nie sprzedały. <laughs> W sensie to było tak, że nie wiem, ja siedziałam nad spodniami i malowałam je po prostu kilka dni i wystawiałam je za powiedzmy tam, nie wiem, 100 zł. Takie z czymś namalowanym na nich. No i ludzie byli jak, mogę kupić za, nie wiem, 3 dychy. Za ile? Za, przepraszam, ile? Za same spodnie dałam, kurde, nie wiem, 60 albo 70 plus farby i po prostu już, nie, dobra, nawet się nie rozgaduję. W każdym razie to poległo i dlatego mam teraz spodnie z metką, ale je zostawię, bo sobie zostawię, bo nie wiem, może coś, może będę je nosić po prostu, bo one były na mnie okej w miarę. Że teraz to nie wiem już. Ja myślałam, że ja się zbliżam do końca. W sensie, że to już mi zostało, nie wiem, parę rzeczy i zobaczyłam to. Ja tu mam drugie tyle jeszcze. Włączam teraz tryb turbo, czyli szybko przeskakuję przez ciuchy, bo jeszcze zostały mi rzeczy na wieszakach, a ja ten film muszę skrócić do jakichś 15 minut. Będę go nagrywać jakieś 2 godziny. Także <coughs> przyspieszam, bo to wygląda źle.
Ja niektóre rzeczy tam zostawiła z jakiegoś sentymentu, miałam się nie rozgadywać. Sentymentu, szybko powiem, dlatego że to kupiłam milion lat temu i to nawet nie jest ładne, to jest brzydkie i jest rozerwane gdzieś tu, bo zahaczyłam. Nie jest tu wcale rozerwane, wytyfy, gdzieś było. Tu jest rozerwane, dlatego że zahaczyłam, ja nie chcę brzmieć jak po prostu jakieś, jestem malutka, ale zahaczyłam o klamkę rękawem i mi pojechało po całym rękawie. Także tak było. Ale ja to kupiłam jakieś milion lat temu i po prostu to była moja piżama od zawsze i to jest takie, nie wiem, nawet nie mam żadnych wspomnień, po prostu w tym spałam. Ale tak, to jest coś takiego, no, rozumiecie. To jest teraz moja paskowa era. Wchodzimy w moją paskową erę. Miałam erę koszul. Miałam erę spodni w paski i miałam również erę ogółem pasków, koszule w paski, wszystko w paski. Także minęła mi ta era, więc to również na sprzedaż. I to również na sprzedaż. To była naprawdę mocna era, jak widzicie, ponieważ mam wszystko w paski, także chętnie oddam, to znaczy sprzedam. Ale to będzie tanie, także zachęcam. Sprzedaż. Ja już ostatnio robiłam, jak ostatnio robiłam porządki w szafie, to byłam jak, może to zostawię, może będę w tym chodzić. I te takie generalne porządki były kilka miesięcy temu i od tamtej pory ani razu w tym nie byłam, mimo że była zima i była jesień i teraz nadal jest okres, w którym po prostu mogłam w czymś takim chodzić i nie chodziłam w ogóle. Także zdecydowanie sprzedaż. I teraz pora jeszcze na wieszaki, gdzie nie zostało już tak dużo, dlatego że wcześniej trochę z tych wieszaków wzięłam, także to jest już szybka sprawa. W tym nie chodzę, bo nie wiem, znaczy jeszcze jestem w takiej fazie przejściowej, ale trochę wychodzę z bycia menelem. Git, więc przejrzałam wszystko. Teraz muszę podzielić sobie troszkę Do szuflad, co gdzie idzie po prostu. Co idzie na wieszaki i to będzie koniec mojej roboty i brzmi jak szybko, jak o tym mówię, ale to teraz jest najdłuższy proces, muszę wszystko poukładać wszędzie i porozdzielać, co gdzie idzie. Jak mam podsumować moją robotę, to ogółem te wszystkie ciuchy, co tu są, są na sprzedaż. Całkiem sporo rzeczy. A te wszystkie są do oddania, także jest całkiem git. Całkiem dobry przegląd tu był. Mam w sumie 22 rzeczy na sprzedaż i 15 rzeczy do oddania. Do wywalenia czy cokolwiek, do pozbycia się. A tu do sprzedania. Tak się prezentuje szuflada z tymi wszystkimi rzeczami na górę, jakieś bluzy, koszulki i tak dalej. Tu mam właśnie bluzy, no tego typu rzeczy. Tam jest koszula, tu mam swetry, tu mam piżamę. Ja przeważnie ogółem śpię w takich luźnych koszulkach, więc to jest jedyna piżama, jaką mam, taki zestaw, że taka rzeczywista piżama. Tutaj mam właśnie wszystkie luźne koszulki, ta sterta, ta sterta. Tu mam jakieś topy i tego typu bardziej fancy rzeczy. Tu mam jakieś białe, czarne i tu mam koszulę i na górze body. Czyli też takie jakieś, powiedzmy, mniej wyglądające jak bezdomny. I tu mam spodnie, dalej spodnie. Tu mam mój zestawik, tam pod spodem mam sukienki. Tu mam sukienki bardziej takie wyjściowe, tu mam wszystkie rzeczy takie letnie, spódnice, sukienki, wszystko takie super letnie, kombinezony i spodnie do ćwiczeń i takie po domu, luźne rzeczy. Pozostanie mi zajęcie się tymi wszystkimi rzeczami, to będę musiała, nie wiem czemu to jest w rzeczach do wywalenia. Będę musiała to jeszcze raz przejrzeć, żeby dokładnie wiedzieć, czy nie pomyliłam czegoś. Więc to będę musiała sobie posegregować, do oddania wrzucić do wora jednego, do sprzedania porobić zdjęcia i odłożyć gdzieś.
Pożegnam się już z tego miejsca, gdzie zaczęłam, czyli spod komody. Że tematycznie będzie tematyczne pożegnanie. Także to tyle w dzisiejszym filmiku. Ogarnęłam sobie komodę, ogarnęłam sobie stojak. Zostało mi tylko wystawić rzeczy na sprzedaż i właśnie oddzielić te do oddania. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco kolejnymi filmami. I to tyle na dzisiaj. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach.